Witamy już z salonu Husator Opole. Nie mogłem nic ponagrywać, nie zdążyłem, ponieważ miałem awarię tutaj samochodu, czyli z Kisielina wyjechaliśmy bardzo no, później niż planowaliśmy, problem z akumulatorem, ale pomoc kilku ludzi dobrej woli. Pamiętajcie, że za pchanie busa, na hasło pchanie busa macie dziesięć procent, wiecie, o kim mówię. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Tak na szybko podsumowując to, co się działo już na wyścigach, mogliście to zobaczyć w formie graficznej na poprzednich rolkach. Czwarte miejsce, jeśli chodzi o klasyfikację Super Pit, jedenaste, dziesiąte miejsce w zależności, trzynaste, dwunaste, coś koło tego w wyścigu Super Pit i Stock z bardzo szybkimi zawodnikami. Janas sto czterdzieści S M po naszych modyfikacjach, o których wstępnie już mówiłem również w poprzednich rolkach i będziemy dzisiaj to wrzucać na Instagram, TikTok, YouTube. Udało się osiągnąć bardzo fajne wyniki.